Czas to pieniądz.
Dzisiaj z Voxem wygrasz pieniądz.
Dzień dobry.
O, będzie grubo.
Znowu budzimy kogoś.
Imię Zbyszek.
No, Zbyszku.
Zbyszek, na imprezie jesteś jeszcze.
Ja jeszcze leżę.
Zbyszek, jakby to jest poniedziałek, także szybciutko, szybciutko do pracy.
Tak.
Zbyszku, zatem w poniedziałek pytamy cię, co robisz dalej. Czy grasz, czy nie grasz?
Gram.
Grasz, dobrze.
200.
Tak, o cholera.
<laughs> O, jasny gwint!
No to gramy dalej.
No pewnie, Zbyszku, ja lubię twoje nastawienie, bardzo mi się podoba. Powiedz, a za 200 co byś kupił?
Boże, paliwo bym zabrał do samochodu.
Paliwo.
Piwo to moje paliwo. Zbyszku, to gramy dalej, tak?
Tak jest?
400.
O cholera.
No i zobacz, pniesz się.
No.
Ja się boję, co ty powiesz, jakby było 10 tysięcy.
<laughs> Gramy dalej.
No, lubię cię, lubię.
Twardy zawodnik.
Ej,
Słuchaj, a czym ty się zajmujesz na co dzień, Zbigniew?
Jestem już na emeryturze.
No i bardzo dobrze, kiedyś trzeba odpocząć, nie?
Tak jest.
800.
O Holender.
No.
Holender. I co, zostawiasz sobie 800, czy grasz dalej, ryzykujesz?
Gramy dalej.
3000.
Zbigniew! Trzy klocki!
O!
Żyjesz?
Zbigniew, 3000.
Żyję.
<laughs> To oddychaj głęboko.
Co teraz?
Słuchaj, sam jesteś w domu, czy nie?
Nie z żoną.
Z żoną. Jak żona ma na imię?
Urszula. Chwileczkę.
Mhm.
Mam grać dalej? Gramy dalej.
3500.
3,5 tysiąca!
Wow!
Warto się nie słuchać żony, tak?
Oj. No jasne.
Pieniądz.
3,5 tysiąca wygrałem.
Powiedz, że taczka przyjedzie z pieniędzmi.
Praktyczna Urszula, praktyczna.
Czyli co, gramy dalej?
Gramy dalej.
100.
Ojej.
Oj, widzisz, Urszula miała chyba trochę racji.
Ula, nie rób mu krzywdy!
Straciłem wszystko.
Nie no, nie wszystko, stówa jeszcze jest!
Jeszcze możesz grać dalej.
Taką masz ochotę grać dalej?
Tak.
640.
Zbigniew, nie przegrałeś wszystkiego, masz 640 zł. W zabawie czas to pieniądz.
Dużo, ładnie.
No, to co robimy?
Gramy dalej.
<laughs>
Gramy.
Zbigniew, skończył ci się czas, przeleciałeś przez wiele kwot i dostajesz od nas zegar na pamiątkę.
O.
Czas to pieniądz.
Czas to pieniądz.
Dokładnie 6 minut do 9.
Holender!
O Holender, ale wy też możecie zgarnąć 10 tysięcy złotych. Wystarczy odrobina szczęścia.
7269 SMS o treści czas, wysyłajcie już teraz.
Urszula, nie bij go!